Cześć, witam serdecznie na moim kanale Fitness bez ściemy i zapraszam dzisiaj na naszą kolejną krótką sesję, dziesięć minut, poranny rozruch, szczególnie tutaj z uwzględnieniem osób powyżej czterdziestego piątego roku życia, żeby tu na spokojnie, ale jednak rozruszać nasze ciało i naładować się energetycznie. Także zapraszam bardzo serdecznie. Zaczniemy sobie od spokojnego marszu. Pilnujcie, żeby sylwetka była wyprostowana. Jeżeli wiecie, że macie tendencję do garbienia się, to oczywiście ściągamy barki, łopatki do tyłu, ale jeżeli macie sylwetkę wyprostowaną, to nie musicie tego robić. Możemy dodać krążenia ramion. Bardzo spokojnie, delikatnie stawiamy stopy na podłodze. Nie będzie żadnego skakania, żadnych jakichś dynamicznych rzeczy, bo żeby podnieść poziom energii, wystarczy się trochę poruszać, poddychać, porozciągać ciało. I krok do boku. Muzyka jest wolna, więc złapiecie tempo. Ramiona mogą być wzdłuż ciała, możecie trzymać w okolicach talii czy w okolicach bioder, jak Wam wygodniej. A jeśli chce, ktoś chce jeszcze bardziej zwiększyć tutaj i przyspieszyć tętno, to ramiona wysoko nad głową. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Staniemy w szerokim rozkroku, unosimy wasze prawe ramię jest waszym lustrem. Wdech i powoli wydech, skłon do boku. Wdech i wydech. Starajcie się ściągać mięśnie pośladków, tak żeby nie było pracy bioder. Wdech i wydech. Zmieniamy stronę. Wdech i wydech. Na miarę własnych możliwości, jeżeli niedawno wstaliście, ciało jeszcze jest takie trochę sztywne, to oczywiście mniejszy zakres ruchu. Wdech i wydech. Ja już jestem po jednej sesji <laughs> dzisiaj, więc jestem już trochę porozciągana i ciało jest rozgrzane. Świetnie. Unosimy ramiona i z wydechem ściągamy barki, łopatki do tyłu. I znowu wdech i wydech. Jeszcze raz.
Dobrze. Przejdziemy teraz do... Dzisiaj będzie taki miks trochę fitness, trochę yoga. <laughs> Wszystkiego po trochu. Do pozycji psa z głową w dół. Jest to doskonała pozycja, która tutaj pobudza całe nasze ciało, bo rozciągamy zarówno górną i dolną część ciała. Tu maszerując i dociskając pięty, nie muszą dotykać podłogi. Chodzi o uczucie rozciągania tylnej części nogi, jak również ramiona. To zwróćcie uwagę, żeby był ruch klatki piersiowej do tyłu. Plecy jak najbardziej proste. I teraz z wdechem przenosimy ciężar ciała do przodu. Nie musi być pełna deska. I z wydechem na ugiętych kolanach znowu wracamy do pozycji psa z głową w dół. Wdech i wydech. Dopasujcie ruch do własnego oddechu. Może jeszcze trzy powtórzenia. Pamiętajcie, zawsze możecie zatrzymać ćwiczenie, poczekać, aż przejdziemy do następnego. Sami wiecie, ile możecie. I każdy ma lepszy, gorszy dzień. Do pozycji dziecka. Wyciągamy ramiona przed sobą, kołyszymy się na boki. Znowu rozciągamy górną część ciała, ramiona, barki, ale również plecy, okolice bioder i pośladków. I teraz z wdechem znowu przenosimy ciężar ciała do przodu, bez opuszczania bioder. I z wydechem znowu pozycja dziecka. Wdech i wydech. Następny krok, żeby to ćwiczenie było bardziej zaawansowane, jeżeli macie cegły do jogi, to układamy sobie na szerokość barków i próbujemy ugiąć łokcie. Przez to, że dłonie są wyżej, a nie na podłodze, jest nam łatwiej wykonać ten ruch. Kto już bardziej wprawiony używał tych cegieł, to pozycja jest stabilna, to mogą być tą wyższą częścią. Wtedy możecie zejść jeszcze niżej, tylko łokcie blisko siebie. Wdech i wydech. Może jeszcze jedno powtórzenie na własnym poziomie. I znowu pozycja dziecka. Świetnie. Do pozycji stojącej. Zrobimy kilka przysiadów, więc zaczniemy od stóp ustawionych na szerokość naszych barków, lekko skierowane w przednie narożniki. Kolana, pamiętacie, w tym samym kierunku i robimy przysiad. To, jak wykonywać prawidłowy przysiad, omawiałam w jednym odcinku szczegółowo, więc kto nie widział, to obejrzyjcie. Jeżeli to Wam wychodzi, pięty są na podłodze, to ustawiamy teraz już równolegle stopy i kolana.
Albo przybliżamy jeszcze bardziej. Wszystko zależy, jaki jest zakres ruchu w waszych stawach. Kostki, kolana, biodra. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Świetnie, potrząśnijmy lekko. Rozluźnijmy mięśnie nóg. I wrócimy znowu do pozycji psa z głową w dół, ale teraz w takim ruchu od pozycji w klęku podpartym do psa z głową w dół. Można opuścić kolana, albo jeżeli chcecie bardziej zaangażować mięśnie, nie tylko górnej, ale właśnie nóg, to kolana lekko cały czas utrzymujemy nad podłogą. Wdech i wydech. Wzmacniamy fantastycznie mięśnie ud, ale również górną część ciała i mięśnie brzucha. Wdech i wydech. Prawa noga do przodu. Palce podkurczone. Wdech. Tu się opieramy na naszym udzie i z wydechem wypychacie piętę do tyłu. To nie jest uniesienie bioder, to jest próba wyprostowania. Jeżeli to jest tak jak u mnie lewa, lewej nogi. Wdech i wydech. Mocno pracują mięśnie dolnej części ciała. Mięśnie nóg to są duże, długie mięśnie, więc ciało potrzebuje więcej energii. I z czym to się wiąże? Ze spalaniem większej liczby kalorii. Wdech i wydech. Więc jeżeli waszym celem jest spalanie tkanki tłuszczowej, to wszystkie ćwiczenia na te duże mięśnie partii, ud, pośladków będą właśnie doskonałe, bo ciało potrzebuje wtedy więcej energii, żeby te mięśnie pracowały. Wdech i wydech. Świetnie. Do pozycji dziecka znowu porozciągajmy nasze mięśnie pośladku, mięśnie ud z przodu, nasze czworogłowe.
I znowu do pozycji psa z głową w dół. Znajdźcie wygodną pozycję, kiedy czujecie rozciąganie górnej części ciała. Już nie nogi, tylko teraz tu jak najbardziej przesuwamy barki, klatkę piersiową do tyłu, tak żeby głowa była w linii z naszymi ramionami. I dodamy teraz nogę. Z wdechem stopa jest na podłodze, z wydechem unosimy. Ona może być ugięta, jeżeli ktoś dopiero zaczyna, albo możemy ją wyprostować. Wdech na podłodze, wydech, unosimy. Tylko cała reszta sylwetki jest w tej samej pozycji. Tu nie ma ruchu do przodu. Może jeszcze ten raz, wdech i powoli wydech. Odpocznijmy chwilę. Teraz na przedramionach. Rozluźnijcie barki. Spróbuję teraz na drugą nogę. I znowu, tu już nie nogi, nie muszą być proste. Bardziej chodzi o ruch górnej części ciała. Wdech i wydech. Ugięta albo bardziej lub mniej wyprostowana. Wtedy poczujecie, że dodatkowo pracuje tylna część nogi, ta, która zostaje na podłodze. Rozciągamy te mięśnie znowu, wdech i wydech. I jeszcze jedno powtórzenie. Do pozycji w klęku podpartym z dechem. Palce są podkurczone. Brzuch ciągniemy w dół z wydechem. Praca odcinka lędźwiowego. Wdech i wydech. To jest moim zdaniem jedno z najlepszych ćwiczeń, przynajmniej na początek, aby nauczyć się, jak świadomie uaktywniać mięśnie brzucha, bo tu mamy tą pozycję doskonałą, żeby ściągnąć mięśnie brzucha w stronę kręgosłupa, do góry. Z wdechem rozciągamy mięśnie brzucha, mięśnie pośladków, wzmacniamy odcinek lędźwiowy, a z wydechem rozciągamy dolną część pleców i pracują mięśnie brzucha. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz, wdech i wydech.
Dobrze, przebijamy naszą wirtualną piątkę. Będę czekała na Wasze kciuki, będę czekała na Wasze komentarze. Dziękuję wszystkim tym, którzy korzystają z płatnych podziękowań, jednorazowej opcji wsparcia mojego kanału finansowego. Dziękuję również tym, którzy korzystają z opcji postawienia mi wirtualnej kawy. Pozdrawiam wszystkich. I tym, którzy korzystają też z płatnej subskrypcji, a na różnych poziomach te odcinki są w dłuższej wersji, plus też dodatkowe materiały i y, odcinki na żywo i spotkania na żywo. Także zachęcam, kto chce. Życzę Wam wszystkim miłego weekendu, miłego tygodnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.